Rozkładanie wózka krzyżakowego z wyjmowanymi podnóżkami. Wózek krzyżakowy rozpoznajemy po krzyżaku, który znajduje się pod siedzeniem wózka oraz po dwóch podnóżkach. W pierwszej kolejności zablokuj hamulce, dociskając dźwignię w dół. Zablokowany hamulec dociska oponę. To samo zrób z drugiej strony. Następnie zdejmij poduszkę. Połóż ją na siedzenie samochodu lub do bagażnika. Nie kładź jej na ziemi, aby się nie pobrudziła. Teraz złóż podnóżki. Najpierw odchyl je w górę. Następnie naciśnij dźwignię podnóżka, przesuń go w bok i w górę. To samo zrób z drugim podnóżkiem. Złóż wózek, pociągając siedzisko w górę. Następnie złóż oparcie. Naciśnij dźwignię za siedziskiem i złóż oparcie. Jeśli wózek nie mieści się do bagażnika, możesz zdemontować jego koła. Najpierw odblokuj hamulce, jeden i drugi. Następnie chwyć ramę wózka. Naciśnij przycisk i energicznym ruchem w górę wyciągnij koło. To samo zrób z drugim kołem. Składanie wózka krzyżakowego z wyjmowanymi podnóżkami. Zamontuj koło, dociskając śrubę. Rozłóż siedzenie, naciskając w dół rurki siedziska. Rozłóż oparcie, unosząc je w górę. Zamontuj podnóżki. W tym celu górną część podnóżka włóż w uchwyt. Przekręć podnóżek w bok i opuść go. To samo zrób z drugim podnóżkiem. Połóż poduszkę na siedzeniu. Tak wygląda wózek krzyżakowy z wyjmowanymi podnóżkami.